Jeśli ktoś nie zdążył dzisiaj, to następna taka okazja będzie za rok. Siódmy dzień otwartych drzwi krakowskich muzeów przechodzi do historii jako impreza udana. Muzeum Narodowe, Sztuki Współczesnej i wiele innych, w sumie 22 muzealne placówki udostępniły swoje ekspozycje. Jedna z nich była bardzo atrakcyjna i była pod ziemią. Sprawdziła to Wioletta Bratoń.
Jedną z największych atrakcji Dnia Otwartych Drzwi krakowskich muzeów jest możliwość wejścia do schronu przeciwlotniczego. Naszym przewodnikiem po tym schronie będzie pan Mariusz Bębenek z Małopolskiego Stowarzyszenia Miłośników Historii Rawelin.
Zapraszam.
Z czego zbudowany jest ten schron?
Schron zbudowany jest z betonowych prefabrykatów o kształcie łuku. Ma długość ponad 50 metrów. Jest zbudowany na planie łamanej litery S.
Czy one były wykorzystywane?
Ten schron sprawiał wrażenie poczucia bezpieczeństwa niż <laughs> bardziej zapewniał to bezpieczeństwo, ponieważ te prefabrykaty są bardzo cienkie, mają tylko 15 cm grubości. Niemniej jednak takie schrony budowano i one miały służyć tym osobom, które podczas ewentualnego nalotu znalazły się na ulicy. Ulica Królewska w czasie okupacji znajdowała się w tak zwanej dzielnicy niemieckiej. Tutaj i dlatego te schrony miały służyć przede wszystkim Niemcom.
Zaskoczonym podczas nalotu lotniczego na ulicy.
Zaskoczone podczas, tak, ponieważ w każdym budynku był schron przeciwlotniczy urządzony w piwnicy. Ten schron, w którym się znajdujemy, był wyposażony tylko w wentylację oraz w odwodnienie do kanalizacji miejskiej. Za nami znajduje się pomieszczenie, gdzie była toaleta prowizoryczna i wyjście ewakuacyjne do góry miało służyć ludziom, którzy tutaj się znajdowali w przypadku zasypania schronu.
Schron to nie było miejsce, gdzie było zapewniona jakaś wygoda.
Wzdłuż tych długich korytarzy były umieszczone po obu stronach ławki, na których mieli siedzieć ludzie podczas nalotu. Był to bardzo prowizoryczny obiekt.
Dzień Otwartych Drzwi Muzeów to jedna z nielicznych okazji, kiedy można było tutaj wejść. Nielicznych to nie znaczy jedyna. Kiedy jeszcze można tutaj zajrzeć?
Udostępniamy nasze schrony również podczas Nocy Muzeów, a także dla grup zorganizowanych, na przykład dla młodzieży szkolnej.
Schron, który odwiedziliśmy, mieści się przy ulicy Królewskiej między blokami 24 a 48. W najbliższej okolicy mieści się kilka podobnych. Wszystkimi zajmuje się Stowarzyszenie Rawelin. Wioletta Bratuń, Kronika.